czternastego sierpnia kibice Maccabi Haifa w Debreczynie na Węgrzech obrazili Polskę transparentem Murders since nineteen thirty-nine, mordercy od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jeden z bydlaków izraelskich kopulował z polską flagą, z kukłą odzianą w polską flagę. To było czternastego sierpnia. Jak myślicie, kto za to został ukarany? Kogo za to ukarała UEFA? UEFA ukarała polski klub Raków Częstochowa, przeciwników Maccabi Haifa, za użycie materiałów pirotechnicznych i niestosowne transparenty niezgodne z ideą wydarzenia. W sumie Raków Częstochowa dostał dwudziestego pierwszego sierpnia czterdzieści tysięcy euro kary. O karze dla Maccabi Haifa na razie nic nie słychać. Kibicujmy dalej kopaczom i ich centralom, takim jak UEFA. Na pewno będziemy świadkami jeszcze niejednego takiego wydarzenia. Zapraszam na komentarz.